My, kardiolodzy, potrafimy bardzo szybko wdrażać nowe, skuteczne technologie do codziennej praktyki klinicznej. Dbamy o to, aby nasi pacjenci byli jak najlepiej diagnozowani i leczeni. Niestety dla większości z tych terapii nadal nieuregulowany jest system finansowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W kardiologii interwencyjnej dotyczy to systemów przezskórnego wspomagania krążenia, litotrypsji wieńcowej, inwazyjnej oceny mikrokrążenia czy też pełnego zakresu stosowania balonów uwalniających lek. W elektrofizjologii stymulatorów bezelektrodowych czy też wszczepialnych rejestratorów arytmii i kamizelek defibrylujących. Terapie zalecane w klasie pierwszej przez wytyczne w ostrych zespołach wieńcowych czy w niewydolności serca latami czekają na refundację. Programy lekowe, w tym dla inhibitorów P C S K dziewięć, wciąż wymagają dalszych zmian. To wszystko są przykłady. Problemów jest więcej. Są to zadania stawiane do wykonania przed Polskim Towarzystwem Kardiologicznym.